Witam, pozdrawiam bardzo serdecznie, zapraszam tradycyjnie na podcast. Są takie sytuacje, które wymagają natychmiast odniesienia się do kwestii, które dzieją się w Polsce, w Kościele czy na świecie. Więc zaczynamy. O Kościele. Gdy Kościół trafia na stół operacyjny publicystów, co się wówczas dzieje? No to ruszajmy. Są w życiu Kościoła takie momenty, w których prawda zderza się z kłamstwem z taką siłą, że aż dudni w fundamentach. Chwile, w których milczenie nie jest już cnotą, a święty spokój przestaje być ewangelicznym pokojem, a staje się, powiedzmy, najwygodniejszą formą zdrady. I oto dziś jesteśmy właśnie w takim momencie. Bo kiedy fragment prywatnego, nielegalnie nagranego spotkania arcybiskupa trafia do mediów, nie jako troska o prawdę, nie jako próba braterskiej korekty, ale jako paliwo dla ideologicznej wojny, to wiemy jedno. Ktoś próbuje zbudować narrację, w której nie chodzi o Kościół, chodzi o władzę nad Kościołem, chodzi o to, kto ma prawo definiować, co jest ewangeliczne, a co nieewangeliczne. I w tym momencie na scenę wchodzą ludzie, których nazwiska i style dobrze już znamy. Monika Białkowska przedstawia się jako teolożka, publicystka, autorka cyklu Reportaż wycinków, reportaż z wycinków świata, komentująca na żywo trudne wydarzenia z życia Kościoła i deklarująca, że buduje miejsce spotkań, zadawania pytań i poszukiwania odpowiedzi. Tomasz Terlikowski, kiedyś twarz mocnego katolickiego publicysty. Dziś sztandar Kościoła Otwartego, komentator, który rozdaje certyfikaty ewangeliczności, oczywiście biskupom i całym środowiskom. Zauważmy, to są interpretatorzy pasterzy. Są kimś w rodzaju ustawionych komentatorów W A R. Siedzą przed ekranem, zatrzymują jedno ujęcie, biorą fragment wypowiedzi i ogłaszają wyrok. Ten biskup zrozumiał Ewangelię. Tamten biskup nie doczytał. To jest moc miłosierdzia, a to jest moc pogardy. A w tle jak zawsze stoi cały medialny ekosystem, który to wzmacnia i po prostu multiplikuje. To więź, środowisko, które od lat kreuje się na intelektualny środek Kościoła, a w praktyce przesuwa się w stronę progresywnej interpretacji, dziś bardzo mocno powiązane z narracją o Kościele otwartym, wrażliwym, ale coraz mniej doktrynalnie jednoznacznym. Gazeta Częstochowska, medium, oczywiście wyborcza Częstochowska medium, które od lat traktuje Kościół we wiadomy sposób.
Oczywiście jest to takie narzędzie do utrwalania wizji postępu, który jest naprzeciw ciemnogrodu oraz środowiska w stylu Deonu i szeroko rozumianego katolicyzmu liberalnego, które lubią, gdy Kościół mówi językiem emocji, pop-psychologii, ale zaczyna się asekurować, gdy wchodzi tutaj twarde przesłanie i mowa o grzechu, mowa o jakimś twardym depozycie wiary. I oto w sercu Kościoła tej układanki staje arcybiskup Depo. Człowiek, którego, powiedzmy sobie jasno, nie można mieć żadnych zastrzeżeń co do maryjności, bo ta maryjność zakorzeniona jest w częstochowskiej duchowości i duchowości, którą wyniósł z własnego domu rodzinnego. Wierność depozytowi wiary, jasna i jednoznaczna doktryna, konsekwencja w kwestiach liturgii, kultu i doktryny. Te treści są od lat bardzo czytelne. I oto właśnie ten arcybiskup zostaje dziś ustawiony w roli symbolu, cytuję, mocy pogardy. Człowieka, który rzekomo, cytuję, napluł w twarz skrzywdzonym. Pasterza, który, cytuję, nie doczytał Ewangelii i, cytuję, martwi się tylko o własne samopoczucie. Jak do tego dochodzi? Krok po kroku. Od programu Białkowskiej przez więź powyborczą i Terlikowskiego. No to program Białkowskiej. Od komisji y, Odera do publicznego procesu arcybiskupa Depo. Zaczyna się od komisji i od razu w tonie podejrzenia. Punktem wyjścia jest komisja powołana przez biskupa Grzegorza Odera do badania przestępstw seksualnych w kościele. Białkowska zapowiada odcinek. Przyjrzymy się dziś, jakie to ulepszenia w planie działalności Kościelnej Komisji wprowadził biskup Oder i dlaczego, przypadkiem zapewne to stwierdzenie, zniknęły te zapisy, które gwarantowały niezależność komisji. Już na poziomie języka słychać ironię w słowie ulepszenia, sugestię, że mamy do czynienia z pozorną poprawą, insynuację, że zniknięcie zapisów o niezależności to nie przypadek, ale celowy manewr. Można i trzeba rozmawiać o transparentności komisji. Tu nie ma świętych krów. Ale ważne jest coś innego. To jest kadr otwierający, to jest ton. Kościół instytucjonalny, instytucjonalny kombinuje, ja demaskuję. Z tego nastroju bardzo łatwo przejść do kolejnego kroku. Znaleźć żywy przykład biskupa, na którym można pokazać to wszystko w pigułce. I mamy gwałtowny skręt z systemu na twarz. I tu następuje skręt. Mówiliśmy przed chwilą o komisji biskupa Odera. Teraz posłuchajmy również biskupa Depo, bo z jego ust padły słowa, które z ust nikogo wierzącego w Ewangelię nie powinny paść.
Czyli od struktury do konkretnego człowieka. Od analizy systemowej do emocjonalnego sądu. To jest klasyczny zabieg medialny. Najpierw budujesz klimat podejrzenia wobec instytucji. Potem wyciągasz jedno nagranie, jedno zdanie i pokazujesz konkretną twarz. Oto on, twarz systemu. W tym przypadku twarzą ma być arcybiskup Depo. No i co jest jeszcze ważne? Jedna minuta dwadzieścia osiem sekund i reszta jako komentarz. Białkowska odtwarza w programie krótkie nagranie, około jednej minuty i dwudziestu ośmiu sekund, ze spotkania z księdzem arcybiskupem Depo i z przedstawicielami pewnych środowisk radiowych. Nagranie ma fatalną jakość. Momentami głos arcybiskupa jest słabo słyszalny. Na tym nagraniu słyszymy, jak arcybiskup mówi o pielgrzymce wyłączonych, oddalonych, pozbawionych więzi z Kościołem. Stwierdza, że o wydarzeniu usłyszał pół roku wcześniej, gdzieś dookoła, a nie z podmiotu odpowiedzialnego za sanktuarium. Mówi, że nikt go dotąd nie przeprosił. Wymienia w tym kontekście biskupa Artura Ważnego. Zadaje pytanie, czy celem pielgrzymki było to, żeby do Matki Bożej przynieść przede wszystkim opowieść o swoich krzywdach i skandalach i zaprezentować się jako, powiedzmy, osoby skrzywdzone przez Kościół, stawiając to wszystko w centrum. To wszystko można analizować. Można mieć oczywiście inne zdanie na ten temat. Czy te słowa były roztropne, czy też nie, ale one padły. Można pytać, czy arcybiskup mógł powiedzieć inaczej? Można było o to powiedzieć, zapytać. Ale tu pojawia się proporcja, która jest absolutnie kluczowa. Zauważcie, jedna minuta dwadzieścia osiem sekund. Czyli mamy, yy, powiedzmy sobie, w treści kiepskie nagranie. Kontra kilkanaście minut monologu prowadzącej, w których padają słowa moc pogardy, napluto w twarz skrzywdzonym, z ust człowieka wierzącego w Ewangelię takie słowa paść nie powinny, to jest antyświadectwo. Ciężar programu nie leży na pytaniach. Ciężar programu leży na oskarżeniu. Nagranie nie jest tu punktem wyjścia do spokojnej rozmowy. Rozmawiajmy, co arcybiskup miał na myśli, co z tego wynika, jak czytać. Nagranie jest narzędziem wytoczenia aktu oskarżenia. Biskup jest oskarżony. Ja, prowadząca, pełnię rolę prokuratora i sędziego. Kto nagrał? W jakim celu? Jak to ma się do prawa, do etyki?
I tak dalej. Tutaj dochodzimy do tego, co w tej sprawie jest najbardziej przemilczane. Oczywiście nagranie. Nie pochodzi z konferencji prasowej, nie pochodzi z oficjalnego wystąpienia, nie było przeznaczone do publicznego obiegu. To było zamknięte spotkanie wewnątrzkościelne w gronie osób, jak mniemamy, nie wszystkich zaufanych. Pytanie, a w zasadzie pytania, które powinny paść, a nie padają. Kto nagrał arcybiskupa? Czy poinformował go o nagrywaniu? Czy arcybiskup wyraził zgodę na upublicznienie tej wypowiedzi? Czy osoba nagrywająca nie złamała przy tym prawa państwowego? Kwestia przecież podsłuchu w przestrzeni, gdzie druga strona ma prawo do prywatności. A w świetle chociażby prawa kanonicznego, że nikomu nie wolno bezprawnie naruszać dobrego imienia drugiego, wykorzystanie takiego nagrania w medialnym programie jest moralnie dopuszczalne czy nie? W programie Białkowskiej, zauważmy, te pytania nie padają. Nagranie zostaje przyjęte jak objawiona prawda, jak taki neutralny dowód. A przecież już na poziomie zwykłego ludzkiego sumienia włącza się sygnał ostrzegawczy. Jeżeli używasz podsłuchu lub potajemnego nagrania, żeby kogoś zniszczyć w oczach opinii publicznej, to nie jesteś, powiedzmy sobie, trybunem, który sądzi przez pryzmat Ewangelii. Jesteś graczem w brutalnej grze medialnej i taka jest prawda. Co naprawdę mówi kodeks prawa kanonicznego o yy, upominaniu biskupa? Często powtarza się również w ustach Białkowskiej i jej środowiska, że wierni świeccy mają prawo upominać biskupów. To jest fakt, to jest prawda, ale trzeba to czytać w całości. Kodeks prawa kanonicznego mówi wyraźnie, stosownie do posiadanej wiedzy, kompetencji i do zajmowanego stanowiska mają wierni prawo, a niekiedy nawet obowiązek ujawnić czy ujawniać swoje zdanie w sprawach dotyczących dobra Kościoła, zachowując zawsze należny szacunek wobec pasterzy oraz biorąc pod uwagę dobro wspólne i godność osób. Czyli świecki ma prawo powiedzieć: księże biskupie, nie zgadzam się. Uważam, że to rani ludzi. Ma prawo napisać, ma prawo prosić o spotkanie. Ma nawet obowiązek, kiedy chodzi o dobro Kościoła. Ale ten przepis nie jest kartą rób co chcesz. On stawia trzy bardzo konkretne warunki. Stosownie do wiedzy i kompetencji, czyli bez udawania, że się jest sędzią całego magisterium. Z należnym szacunkiem wobec pasterzy, czyli nie wolno używać języka pogardy, powiedzmy sobie poniżenia publicznego.
Trzeci warunek? Z uwzględnieniem dobra wspólnego i godności osób, czyli nie wolno niszczyć czyjegoś dobrego imienia, opierając się na tym, co zostało nagrane i uruchamiać medialną nagonkę. Do tego jeszcze, powiedziałbym, dochodzi Ewangelia. Jeśli brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię posłucha, pozyskałeś brata. Jeśli nie, weź ze sobą jeszcze jednego lub dwóch. Jeśli ich nie posłucha, powiedz Kościołowi. Mateusz osiemnaście, piętnaście do siedemnastu. Kolejność jest bardzo precyzyjna. Rozmowa osobista, rozszerzenie grona, świadkowie, inni pasterze, struktury. Dopiero na końcu sprawa publiczna. Kościół jako całość. Kościół nie uczy. Najpierw zrób live na YouTube, nazwij pasterza moralnie skompromitowanym, a potem, jak starczy czasu, wyślij list do Rzymu. Zobaczmy, jak wygląda droga zastosowana przez Monikę Białkowską. Czy najpierw próbowała spotkać się z arcybiskupem Depo w cztery oczy? Nie słyszymy o tym. Czy najpierw wysłała do niego list, zachowując dyskrecję? Mówi, że zabiera się do pisania. Czy przed programem próbowała zrozumieć jego intencje, poprosić o rozmowę, dać mu przestrzeń do odpowiedzi? Czy padają tam w tym kontekście słowa arcybiskupa? Nie ma ani śladu. Za to widzimy wyraźnie program na YouTube z użyciem nagrania zza pleców, z bardzo ostrą narracją o mocy pogardy, napluciu w twarz, słowach, które nie powinny paść z ust człowieka wierzącego w Ewangelię. Dopiero potem zapowiedź listu do arcybiskupa i zapowiedź listu donosu do dykasterii do spraw biskupów. Z punktu widzenia kodeksu prawa kanonicznego można powiedzieć, tak skorzystała z prawa osoby świeckiej do wyrażenia opinii. Ale z punktu widzenia ducha prawa i ducha Ewangelii widać coś jeszcze. Odwrócenie ewangelicznej kolejności. Najpierw publiczny lincz, potem ewentualny dialog. Absolutny brak wobec godności, brak szacunku oczywiście wobec godności osoby i pasterza. Nie przez danie mu odporu, ale przez przyklejenie mu wizerunku człowieka bez serca. Użycie podsłuchu jako głównego środka dowodowego. Skoro arcybiskup Depo jest w oczach Białkowskiej tak niedoskonały, tak nieewangeliczny, to jako teolog ma ona tym większy obowiązek, żeby zachować ten chłód metodologiczny, nie nakładać na nagranie swoich najbardziej radykalny, radykalnych projekcji, a przy tym wszystkim nie robić z YouTube'a trybunału biskupów. No i kaskada medialna, Więź Wyborcza Terlikowski. Więź pismo, które od lat obrabia konserwatywnych biskupów. Po emisji programu Białkowskiej sprawa nie została tylko w kręgu słuchaczy.
Wchodzi w obieg dzięki portalowi Więź, który publikuje tekst: arcybiskup oczekuje od biskupa przeprosin za udział w pielgrzymce. Artykuł zbudowany jest według znanego schematu. Przytacza fragmenty nagrania arcybiskupa Depo, przypomina ideę pielgrzymki z obrzeży Kościoła jako wydarzenia dla skrzywdzonych, odrzuconych, zgorszonych. Cytuję oczywiście Monikę Białkowską, która broni pielgrzymki i zapowiada listy. Kończy mocnym komentarzem Zbigniewa Nosowskiego, który mówi mniej więcej: to nonsens, że jeden biskup domaga się przeprosin od drugiego za to, że tamten zachował się ewangelicznie i modlił się z odrzuconymi. Arcybiskup Depo nie ma prawa mówić o uczestnikach pielgrzymki jako oddalonych, wyłączonych, pozbawionych więzi z Kościołem. W ten sposób, zauważmy, emocjonalny sąd Białkowskiej zostaje podpisany przez środowisko, które od lat udaje intelektualne sumienie Kościoła. Problem w tym, że więź nie jest żadnym magisterium. Więź nie ma mandatu do rozstrzygania, który biskup jest ewangeliczny, a który nie. Więź jest pismem o określonej agendzie, bardzo zbliżonej do wizji Kościoła niemieckiego, synodalnego, rozmiękczonego doktrynalnie. Dla części katolików, znacznej części katolików, to medium jest w jakimś sensie antyautorytetem. Zwłaszcza dla wiernych tradycji wiarygodność więzi, i zresztą nie tylko, jest bliska zeru. Bo to środowisko rzadko stoi po stronie biskupów broniących depozytu wiary. Za to bardzo chętnie staje po stronie tych, którzy ten depozyt wiary relatywizują. No i wreszcie Wyborcza, łzy, skrzywdzeni i zły biskup. Potem do gry właśnie wchodzi to medium. Oddział częstochowski z tekstem metropolita częstochowski oczekuje przeprosin od biskupa z Sosnowca za jakie grzechy? Zauważcie, struktura artykułu Wyborczej jest klasyczna. Po pierwsze, najpierw szeroki obraz skrzywdzonych, odrzuconych, pozbawionych nadziei. Pada cały katalog. Osoby homoseksualne, rozwiedzieni, rozwiedzeni w związkach niesakramentalnych, rodzice dzieci z in vitro, migranci, ekolodzy, wegetarianie, ludzie wspierający WOŚP, byli księża i były siostry zakonne. To wszystko ma zbudować przekaz. To są ci dobrzy, ci zranieni, ci cisi, którym zabrano głos. Następnie opis pielgrzymki w tonie zachwytu. Pierwsza pielgrzymka z obrzeży Kościoła. Kulminacja, msza z biskupem ważnym. Przeor Jasnej Góry dziękuję za wiarę i odwagę. Dopiero na tym tle wprowadza się cytat z arcybiskupa Depo. Oderwane od szerszego kontekstu słowa, od wewnętrznego charakteru jego wypowiedzi i zestawia się te słowa z emocjonalnymi komentarzami Białkowskiej, Terlikowskiego i Fidury. Powstaje takie wrażenie. Po jednej stronie Ewangelia, łzy, skrzywdzeni, odwaga, empatia. Po drugiej biskup, który żąda przeprosin, mówi o oddalonych i pozbawionych więzi.
Wyborcza nigdy nie udawała, że jest pismem antyklerykalnym, antykościelnym. Ma swoją linię antyklerykalną, liberalną, ideologiczną. Problem nie polega na tym, że Wyborcza pisze, co pisze. Problem zaczyna się wtedy, gdy katolickie środowiska zaczynają powielać jej logikę. No i wreszcie wyrasta nam nowy prorok, Terlikowski. Ezechiel wymierzony w proroka, przepraszam, w arcybiskupa Depo. Dopełnieniem tego łańcucha właśnie jest Tomasz Terlikowski. Na swoim profilu społecznościowym publikuje komentarz, w którym pisze o smutku po zapoznaniu się ze słowami arcybiskupa Depo. Twierdzi, że ma wrażenie, iż arcybiskup nie doczytał Ewangelii, że nie rozumie swojego zadania jako pasterz, że troszczy się głównie o własne samopoczucie, a nie o dobro skrzywdzonych. Przywołuje długi fragment z księgi Ezechiela, gdzie Bóg mówi: biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. W praktyce nakłada ten tekst jak maskę na twarz księdza arcybiskupa Wacława Depo. I tu właśnie kończy się zwykła krytyka, a zaczyna się symboliczny sąd. Terlikowski mówi: nie zgadzam się z tonem, uważam, że biskup mógł to wyrazić inaczej. Terlikowski mówi, to jest antyświadectwo, to jest dokładnie ten typ pasterza, przed którym Ezechiel ostrzegał. W ten sposób publicysta ustawia się w roli proroka, a biskupa w roli takiego pasterza, przed którym Bóg zapowiada, że odbierze owce. Czy to jest jeszcze prawo świeckiego do wyrażania opinii? No technicznie tak, ale na płaszczyźnie duchowej, ale duchowo. To już jest symboliczna egzekucja przeprowadzona przy pomocy Słowa Bożego, użytego nie jako miecz na grzech, ale jako maczuga na konkretnego człowieka. I wreszcie jest pytanie, gdzie naprawdę widać moc pogardy? Jeżeli przyjrzymy się całej tej historii, zobaczymy pewien paradoks, który trzeba nazwać po imieniu. Monika Białkowska mówi o mocy pogardy o słowach arcybiskupa Depo. Wyborcza pisze o napluciu w twarz skrzywdzonym. Terlikowski sugeruje, że arcybiskup Depo jest jak, jak ci pasterze z Ezechiela, sam siebie pasie, nie dba o owce. Ale nikt, dosłownie nikt w tej medialnej nagonce nie zadaje pytań, czy podsłuchowe nagrywanie biskupa w przestrzeni niepublicznej i wrzucanie tego do sieci nie jest formą pogardy wobec jego godności? Czy przypisywanie mu najgorszych możliwych intencji bez próby dialogu nie jest formą pogardy wobec prawdy? Czy deklarowany szacunek dla skrzywdzonych nie zamienia się w pretekst do legalizacji w kościele metody podsłuch, cięcie, komentarz, nagonka?
Prawdziwa moc pogardy ujawnia się tu gdzie indziej. W pogardzie dla procedur Ewangelii. Idź, upomnij w cztery oczy. W pogardzie dla kodeksu prawa kanonicznego. W pogardzie dla samej zasady, że biskup też ma dobre imię i prawo do rzetelnego przedstawiania swoich słów w całości, a nie przez jedną minutę i dwadzieścia osiem sekund nagrania. Bo jeśli świeccy komentatorzy przyznają sobie prawo do podsłuchiwania, obcinania, interpretowania w jedną stronę, ogłaszania moralnego wyroku, to nie jest to ani ewangeliczna odwaga, ani miłość do skrzywdzonych. To jest przejęcie władzy nad narracją o Kościele. No i teraz pytanie, co z tego wynika dla nas i dla Kościoła w Polsce? Ta historia nie jest tylko o tym, co powiedział arcybiskup Wacław Depo na zamkniętym spotkaniu. Nie jest tylko o tym, co Monika Białkowska zrobiła z tym nagraniem. Nie jest to tylko o tekście więzi o wybuchu w Wyborczej i poście Terlikowskiego. To jest historia o modelu Kościoła. Zderzają się tutaj dwa podejścia. Kościół depozytu. Kościół, który traktuje doktrynę serio, bardzo ostrożnie odnosi się do projektów, które łączą Ewangelię z pełną listą postulatów kulturowych. Nie chce, żeby Jasna Góra była sceną manifestu nowego katolicyzmu. Widzi, że skrzywdzeni to nie tylko osoby, które boli Kościół, ale także ci, których niszczy grzech i błędna antropologia. Kościół narracji to ta kwestia druga. Kościół narracji, ale medialnej. Kościół, który jest opowiadany przez YouTube'a, przez portale, Facebooka i podcasty, w którym publicyści stają się faktycznymi sędziami pasterzy, w których kryterium tego, czy coś jest ewangeliczne, czy to dobrze wygląda w emocjonalnym kadrze, to jest aplikowane. I jeśli pozwolimy, by ten drugi model dominował, to jutro każdy biskup, który powie nie pewnym projektom, odważy się zakwestionować język i agendę Kościoła Otwartego, upomni się o depozyt wiary, może zostać nagrany, pocięty, wrzucony w medialne młyny, okrzyknięty tym, który nie doczytał Ewangelii. Zauważmy jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedną kluczową rzecz, że mamy tutaj też do czynienia z pewnym niedopowiedzeniem, bo wszystkie procedury dotyczące nieletnich w Kościele i krzywd w Kościele Częstochowskim są tutaj prawnie objęte przez arcybiskupa Depo i w sposób zgodny z prawem i zgodnie z tym, jak narzuciła to całemu Kościołowi Fundacja Świętego Józefa, realizowane. I realizowane jest w sposób naprawdę bardzo dobry. I wreszcie ta historia, wracając do istoty rzeczy, nie jest o tym, czy arcybiskup Depo mógł powiedzieć coś inaczej.
Każdy biskup z pewnością mógłby powiedzieć to w inny sposób. Każdy z nas również. Ta historia jest o czymś znacznie głębszym. O tym, czy w Kościele jeszcze obowiązuje Ewangelia Mateusza. Najpierw rozmowa, potem korekta, na końcu Kościół. Czy już tylko logika YouTube? Najpierw live, potem list, a rozmowa, jeśli wystarczy na to czasu. O tym, czy kodeks prawa kanonicznego jest jeszcze dla nas realnym punktem odniesienia, czy już tylko wygodnym cytatem, gdy chcemy usprawiedliwić własną logikę. O tym, czy prawo świeckich do głosu będzie rozumiane jako prawo do zbudowania razem z biskupami drogi nawrócenia, czy jako prawo do ścigania biskupów z ambony, do roli oskarżonych w medialnych procesach. I dlatego trzeba powiedzieć jasno, Kościoła nie buduje się na nagraniach z ukrycia. Kościoła nie reformuje się felietonami Terlikowskiego i emocjonalnymi triadami jakimiś, czy też yy, powiedzmy sobie filmami na YouTubie. Kościoła nie prowadzi portal Więź, a tym bardziej Gazeta Wyborcza. Kościół prowadzi Chrystus. A Chrystus, co jest paradoksalnie bardzo niewygodne, postawił pasterzy na straży czegoś większego niż nasze emocje, niż to, co doświadczamy i przeżywamy wewnętrznie. Postawił ich na straży prawdy. To nie znaczy, że pasterza nie wolno krytykować. To znaczy jedno, że nie wolno go niszczyć metodami sprzecznymi z Ewangelią, bo wtedy, niezależnie od haseł, nie stajemy po stronie skrzywdzonych, stajemy po stronie innej władzy, narracji, władzy emocji, władzy mediów. I właśnie dlatego w tej sprawie trzeba stanąć jasno, nie po stronie podsłuchu, nie po stronie medialnej histerii, nie po stronie samozwańczych trybunałów ewangeliczności, ale po stronie Kościoła, który zna swoje rany, zna swój depozyt wiary, kocha w to, co wierzy i to, co w tym depozycie jest niezmienne, wie, że trzeba rozliczać grzechy i jakiekolwiek próby tuszowania go we wszelkich odmianach, ale jednocześnie nie oddaje, powiedzmy, steru publicystom, tylko wraca do Ewangelii i do porządku, w którym najpierw rozmawiam, potem upominam, a na końcu, jeśli trzeba, mówię głośno. Nigdy nie należy czynić tego odwrotnie. Pozdrawiam, szacunek wszystkim dobrym ludziom.